Na Puls Dnia zaprasza Marcin Krzemiński.
Poniedziałek 6 maja to jest główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co przygotowali dziś nasi dziennikarze. Czy na poznańskich Jeżycach jest bezpiecznie?
36-letni Polak miał uderzyć 33-letniego Mołdawianina. Ten na wskutek tego uderzenia upadł i uderzył głową o podłoże.
I w tym momencie my mamy taki problem, że z naszego osiedla, które było spokojne, wydaje się urokliwe, no robi się naprawdę bardzo nieprzyjemnie.
Znamy kolejnych kandydatów do Europarlamentu.
Obecność pana Plewińskiego i pani Urbańskiej z jednej strony na liście Trzeciej Drogi, a z drugiej strony na liście Lewicy. Czyli to, mówiąc krótko, była łapanka.
Staramy się wystawić najmocniejsze listy i tak budujemy całą naszą narrację.
Niebezpieczna sytuacja na poznańskich Jeżycach. Na ulicy Dunajeckiej miało dojść do bójki, w której ucierpiał obywatel Mołdawii. Mężczyzna w ciężkim stanie trafił do szpitala. Mieszkańcy alarmują, że to nie pierwsza taka niebezpieczna sytuacja na ich ulicy z udziałem cudzoziemców, a wszystko to ich zdaniem za sprawą nielegalnego hostelu. Adam Kaźmierczak.
Do niebezpiecznego zdarzenia doszło ostatniej soboty na poznańskich Jeżycach. Jak przekazali nam poznańscy policjanci, 36-letni Polak miał uderzyć 3 lata młodszego Mołdawianina.
Ten na wskutek tego uderzenia upadł i uderzył głową o podłoże.
Mężczyzna w ciężkim stanie trafił do szpitala. Sprawca został zatrzymany. Jest on dobrze znany poznańskim funkcjonariuszom.
Był wcześniej notowany za kradzieże i za rozboje.
Dziś usłyszał zarzut ciężkiego uszkodzenia ciała. Prokuratura zarządziła dozór policyjny i zakaz opuszczania kraju.
Ten człowiek leżał tutaj, gdzie za samochodem żony.
Mówi pan Tomasz, mieszkający przy ulicy Dunajeckiej, który przed przyjazdem karetki razem z sąsiadem próbowali ratować życie cudzoziemca.
Policja przyjechała bardzo wcześnie i nas wspomogła. No, karetka była gdzieś po około 20 minutach. I wtedy oni już przejęli reanimację. Jak człowieka wsadzali do karetki, to zdaje się, że tętno wróciło.
Dodaje, że to nie pierwsza groźna sytuacja na ulicy. Niebezpiecznie miało zrobić się, gdy do jednego z domów wprowadziło się, według pana Tomasza, kilkudziesięciu imigrantów ze wschodu.
Jeżeli tam jest ileś osób zgromadzonych, 20, nie wiem, 30, w pomieszczeniu, pojawia się alkohol, tak, oni wychodzą na taras, wychodzą na zewnątrz, to trudno, żeby wysiedzieli w środku. No i pojawiają się niesnaski.
Okoliczni mieszkańcy podejrzewają, że funkcjonuje tam nielegalny hotel dla cudzoziemców. Skontaktowaliśmy się z właścicielem budynku, niestety nie chciał z nami rozmawiać.
Nie będę odpowiadał. Jeżeli pan nie jest z policji, to nie będę.
Swoje podejrzenia mieszkańcy zgłaszali Powiatowemu Inspektoratowi Nadzoru Budowlanego, który przeprowadził w 2021 roku kontrolę.
W wyniku kontroli inspektorzy stwierdzili, że taka zmiana nastąpiła, zmiana sposobu użytkowania z funkcji mieszkalnej na funkcję zamieszkania zbiorowego.
Właściciel nie miał wymaganej do tego zgody. Po wybuchu wojny w Ukrainie wprowadzono jednak nowe przepisy pomocy uchodźcom, które zniosły potrzebę uzyskania zezwolenia na taką zmianę. Adam Kaźmierczak, Puls Dnia.
Teraz u nas nowe fakty dotyczące pożaru, do którego doszło 14 kwietnia w miejscowości Czacz. Coraz więcej wskazuje na to, że ogień nie pojawił się tam sam. Tematem zajmuje się nasz reporter Bartłomiej Lis. Bartku, powiedz, jakie są te nowe informacje w tej sprawie?
Nowe informacje są takie, że zatrzymano podejrzanego, który miałby spowodować pożar 9 hal, do którego doszło niemal miesiąc temu w Czaczu. O szczegółach zatrzymania powiedział nam oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Kościanie, aspirant Jarosław Lemański. Posłuchajmy.
Podejrzewany przez nas o dokonanie podpalenia punktów handlowych z używanymi przedmiotami w Czaczu, 50-letni mieszkaniec Poznania został zatrzymany przez poznańskich policjantów odnośnie innej prowadzonej przez nich sprawy kryminalnej i aktualnie przebywa w areszcie.
Mężczyzna wpadł w związku z włamaniami i kradzieżami, ale materiały dowodowe wskazują na to, że może być zamieszany w podpalenie tuneli magazynowych z antykami. Mężczyzna był widziany w dniu podpalenia w okolicy miejsca, w którym wybuchł pożar. Podejrzenia o tym, że mogło być to podpalenie, już kolejnego dnia mu przedstawiali mieszkańcy i właściciele hal, które pochłonął pożar. Padały słowa, że faktycznie ktoś był widziany w okolicy tego miejsca. Teraz te podejrzenia nabierają faktycznych kształtów. Policja bada tę sprawę. Przypomnijmy, że pożar, do którego doszło późnym wieczorem 14 kwietnia, objął 9 z 20 hal, czy też tuneli z towarami na sprzedaż, które mieszczą się w Czaczu. Te towary to m.in. meble. Straty wyniosły kilkaset tysięcy złotych, a na miejscu pracowało 31 jednostek straży pożarnej. Policjanci są przekonani, że mężczyzna, który został zatrzymany w innej sprawie kryminalnej i który obecnie znajduje się w areszcie, może być poszukiwanym przez nich podpalaczem. Za taki czyn może mu grozić do 5 lat pozbawienia wolności.
Komplet informacji od naszego reportera Bartłomieja Lisa. Bartku, dziękuję Ci bardzo za relację. Wypadki, kolizje i kierowcy po alkoholu za kółkiem. Za nami nie najlepsza, patrząc na dane, majówka na drogach. 6 dni długiego weekendu podsumowali dziś wielkopolscy policjanci.
Od 1 maja, czyli od środy do wczoraj doszło do 21 wypadków, w których zginęły 4 osoby, a 24 zostały ranne. Doszło też do blisko 400 kolizji. Kontrole trzeźwości wykazały, że 21 osób prowadziło auto po spożyciu alkoholu, co oznacza, że alkomat wykazał od 0,2 do 0,5 promila. A 81 kierowców było w stanie nietrzeźwości, czyli miało powyżej 0,5 promila alkoholu w organizmie. To nie koniec, bo policjanci z Poznania i powiatu prowadzili dziś akcję Trzeźwy Poranek. Wpadło 9 kierowców. Jak informują funkcjonariusze, zatrzymanym zabrano prawo jazdy i czeka ich spotkanie z sądem. Sporo pracy w trakcie majówki mieli też poznańscy strażnicy miejscy. W sumie przyjęli do realizacji blisko 800 interwencji. Piszemy o tym na wtk.pl. Większość zdarzeń dotyczyła zakłócania spokoju, parkowania czy zagrożenia życia i zdrowia ludzi. Chodzi m.in. o kobietę, która w samej koszuli nocnej błąkała się po Poznaniu. Strażnicy zauważyli ją na ulicy Opolskiej. Udało im się ustalić, że kobieta uciekła ze szpitala, gdzie zresztą funkcjonariusze bezzwłocznie ją odwieźli. Więcej o interwencjach strażników miejskich oraz o innych ciekawych zdarzeniach z Poznania i regionu piszemy na naszej stronie wtk.pl. Polecam i serdecznie zapraszam. Już nie tylko wyborcze jedynki. Trzecia Droga zaprezentowała dziś listę kandydatów z Wielkopolski do Parlamentu Europejskiego. Znajduje się na niej m.in. Przemysław Plewiński, który walczył o fotel prezydenta Poznania w wyborach samorządowych. W ramach kampanii wyborczej do stolicy Wielkopolski przyjechała dziś jedynka Prawa i Sprawiedliwości w regionie.
Poznaliśmy dziesiątkę z trzeciej drogi, która będzie ubiegać się o miejsce w Parlamencie Europejskim. Z czwartej lokaty wystartuje Przemysław Plewiński, były kandydat na prezydenta Poznania, który od jutra obejmie mandat miejskiego radnego.
Pan zamierza kontynuować karierę polityczną?
Jeśli zostałem radnym miasta Poznania, mam nadzieję, że tak.
Mimo prób nie uzyskaliśmy dzisiaj komentarza kandydata trzeciej drogi. Podobną strategię zastosowała Lewica, która na swojej liście umieściła Beatę Urbańską, a więc kandydatkę na urząd prezydenta Poznania w ostatnich wyborach samorządowych. Jak twierdzi, takie posunięcie jest przemyślaną strategią jej ugrupowania.
Staramy się wystawić najmocniejsze listy i tak budujemy całą naszą narrację, najpierw w wyborach parlamentarnych, potem samorządowych i teraz w tym Europarlamencie.
I to, mówiąc krótko, była łapanka.
Tak, decyzję o starcie w wyborach do Europarlamentu niedoszłych prezydentów Poznania komentuje Zbigniew Czerwiński, a więc kandydat Zjednoczonej Prawicy w wyborach samorządowych.
Widocznie tam była próba rozpaczliwego poszukiwania jakichś osób, które mają rozpoznawalność i są w stanie wnieść coś.
Zbigniew Czerwiński wspierał dziś lidera wielkopolskiej listy do Europarlamentu, Wojciecha Kolarskiego. Minister w kancelarii prezydenta kraju mówił, jak imponuje mu rzetelność, konsekwencja oraz skuteczność, czyli, jak twierdzi, cechy Wielkopolan.
Wojciech Kolarski podkreślał również swoje zasługi dla regionu.
Miałem tą przyjemność, że zajmowałem się projektem ustawy, prezydenckiej ustawy o ustanowieniu Narodowego Święta Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego.
Zdaniem eksperta postawienie w wyborach do Europarlamentu na byłych kandydatów na prezydenta Poznania jest przemyślaną wyborczą strategią.
Aby wykorzystać ten potencjał, który zdobyli poszczególni kandydaci choćby w wyborach samorządowych, wykorzystać ten potencjał dla zdobycia istotnej liczby głosów.
O tym, jak polityczne kalkulacje przełożą się na miejsca w Strasburgu, przekonamy się 9 czerwca. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.
No właśnie, wybory do Parlamentu Europejskiego za miesiąc i 3 dni. Czy będą inne niż dotychczas? Czy szykuje się rekord frekwencyjny? O tym rozmawiałem z gośćmi otwartej anteny, byłymi eurodeputowanymi posłem PSL Andrzejem Grzybem i senatorem Koalicji Obywatelskiej Adamem Szejnfeldem. Zobaczmy fragment programu.
Wybory do Parlamentu Europejskiego to nie należą akurat do wyborów, które cieszą się największym zainteresowaniem. Akurat oddalenie tej instytucji europejskiej od wyborców jest na tyle istotne, a jednocześnie przekaz o pracach, o funkcjonowaniu instytucji europejskich jest relatywnie niewielki, on jest okazjonalny. Dociera, można by użyć takiego motta z jednej z książek, w strzępach relacji do nas, a nie w pełnym takim, bym powiedział, przekazie. A to wynika z faktu, że materia, którą zajmują się instytucje europejskie, w tym Parlament Europejski, to nie jest materią najłatwiejszą. Ona też nie rodzi bezpośrednich od razu skutków, bo w większości to prawo musi być przyjmowane tam, musi być przyjęte w formie wdrożenia do polskiego prawa.
W sposób oczywisty wybory do Europarlamentu, mówię w sposób oczywisty ze względu na fakty, a nie ze względu na swoje przekonania, wywołują te wybory niższe zainteresowanie w społeczeństwie, a bardzo szkoda. Dlatego że Parlament Europejski już jest instytucją absolutnie kluczową w ustanawianiu prawa z jednej strony, budżetu Unii Europejskiej z drugiej strony i nadzoru nad instytucjami Unii Europejskiej z trzeciej strony, więc ma fundamentalne znaczenie. Także praktyczne znaczenie dla Polski, dla Polaków. Wszak szacunkowo grubo ponad 70% prawa, które obowiązuje w Polsce, jest już na podstawie tego, co w Unii Europejskiej ustanawiamy, w związku z czym powinniśmy być bardzo, bardzo, bardzo zainteresowani wyborami do Parlamentu Europejskiego.
A więc oby tym razem frekwencja dopisała, oczywiście w eurowyborach. To jest Puls Dnia. Zobaczmy, co przed nami w drugiej części programu. 105. urodziny poznańskich uczelni.
No to jest piękna tradycja. Ściśle współpracujemy.
Cały kraj zazdrości nam doskonałej współpracy.
Widzieć dźwięki na Morasku to możliwe.
Obopólna korzyść istnieje z tych prezentacji. Ja pokazuję coś nowego, a jednocześnie sam się uczę ciągle.
650 tysięcy złotych to wartość narkotyków i sprzętu do ich produkcji, które zabezpieczyła wielkopolska policja. Funkcjonariusze rozbili zorganizowaną grupę przestępczą, która prowadziła plantację konopi indyjskich.
Zatrzymania, do którego doszło 24 kwietnia, dokonali policjanci z Wydziału Antynarkotykowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Ujęli trzech podejrzanych, którzy mieli należeć do zorganizowanej grupy przestępczej.
Natrafiono na działalność grupy przestępczej, której członkowie zajmowali się nielegalną uprawą konopi indyjskich, produkcją marihuany oraz handlem wytworzonymi narkotykami.
Wartość zarekwirowanych narkotyków oraz sprzętu do ich produkcji szacowana jest na 650 tysięcy złotych. Członkowie grupy działali na terenie miejscowości Stęszew, gdzie ukrywali plantację w jednej z hal przemysłowych.
W specjalnie przygotowanym pomieszczeniu znajdowały się setki roślin w ostatnim stadium wzrostu. Cała plantacja była wyposażona w zaawansowany technologicznie system nawadniania, oświetlenia, nawożenia i wentylacji.
Zatrzymani znajdują się w areszcie. Sprawa nie jest jeszcze zamknięta. Funkcjonariusze nie wykluczają kolejnych zatrzymań. Bartłomiej Lis, Puls Dnia.
Jedne urodziny czterech jubilatów. Dziś cztery poznańskie uczelnie obchodziły 105. rocznicę pierwszej inauguracji roku akademickiego Wszechnicy Piastowskiej, która po roku funkcjonowania została przemianowana na Uniwersytet Poznański. W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele Uniwersytetów Medycznego, Przyrodniczego imienia Adama Mickiewicza oraz Akademii Wychowania Fizycznego.
No to jest piękna tradycja.
Stówkę skończył 5 lat temu. Chodzi o Uniwersytet Poznański. W 1919 roku odbyła się inauguracja roku akademickiego w Wszechnicy Piastowskiej, która rok później została przemianowana na Uniwersytet Poznański, a z niego wywodzą się uniwersytety imienia Adama Mickiewicza, Medyczny, Przyrodniczy oraz Akademia Wychowania Fizycznego. Te obchody miały być wyjątkowe.
Z okazji jubileuszu 105-lecia Uniwersytetu Poznańskiego jutro o godzinie 10 będziemy otwierać na naszym uniwersytecie nowy gmach Collegium Rubrum przy Alei Niepodległości przy Wydziale Prawa.
Dziś jedna z sal Collegium Minus zyskała wyjątkową patronkę.
Uroczyste nadanie imienia sali tak zwanej 17 imienia profesor Ludwiki Dobrzyńskiej-Rybickiej, jednej z pierwszych kobiet, naukowczyń, badaczek Uniwersytetu Poznańskiego.
Jubileusz to moment na podsumowanie dokonań.
Prowadzono u nas badań w ramach ministerialnej ewaluacji, czy rekordowej ilość środków pozyskanych ze źródeł zewnętrznych na nasze badania naukowe, na naszą działalność dydaktyczną.
To także moment na mierzenie się z wyzwaniami.
Największym wyzwaniem, jeśli chodzi o inwestycje, to jest kontynuacja budowy Centralnego Zintegrowanego Szpitala Klinicznego.
Pod znakiem zapytania stoi również przyszłość akademika Eskulap.
To jesteśmy w trakcie negocjacji finansów w tej kwestii, ale niestety on również, jak Jowita, nie spełnia tych wymogów, które są w tej chwili niezbędne, ażeby w danym akademiku mogli studenci mieszkać.
Niezależnie od problemów i wyzwań, uczelnie mogą pochwalić się wybitną współpracą, zapewnia rektor Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza.
My tu w Poznaniu w ramach konferencji Kolegium Rektorów Miasta Poznania mamy znakomitą współpracę z tymi uczelniami, które współtworzyły Uniwersytet Poznański, ale też z pozostałymi.
Zwieńczeniem obchodów będzie wspólne posiedzenie senatów tych czterech uczelni. Adam Kaźmierczak, Puls Dnia.
Do tego, by komuś pomóc, wystarczy odrobina cierpliwości i włóczka. To pokazują tak zwani włóczkersi, którzy dzisiaj w siedzibie Fundacji Redemptoris Missio mieli swój zlot. Co robią? Jak można włączyć się w pomoc? O tym rozmawiałem z gościem wieczoru WTK, Justyną Janiec-Palczewską, właśnie prezes Fundacji Redemptoris Missio. Posłuchajmy.
Mamy sweterek tutaj, mamy też czapeczkę. W tym momencie włóczkersi robią wyprawki dla afrykańskich niemowląt, które rodzą się w izbach porodowych prowadzonych przez polskie misjonarki. Natomiast włóczkerski, bo to są właściwie panie, ten klub powstał przed 14 laty i właściwie mnóstwo takich klubów powstało też w całej Polsce. Początkowo pomagały afgańskim dzieciom.
Ważne pytanie. Czy można zobaczyć coś, czego nie widać? W odpowiedzi na to pytanie powstała wystawa Kształty dźwięku, która pokazuje estetykę dźwięku i hałasu za pomocą obrazów. Na wystawie był nasz reporter Paweł Głuszyński.
To jest dosłowna ta wystawa, to jest pokazanie tego, co nie widzimy.
A jak tego dokonać? Odpowiedzią jest wystawa pod tytułem Kształty dźwięku. Ekspozycja jest połączeniem zagadnień teoretycznych z praktyką. Dla jej autora, profesora Stefana Wejny, wystawa jest owocem 30-letniej pracy.
Jest to mozolna praca wprowadzania pewnych nowości naukowych w środowisko naukowe. Dlatego ta dzisiejsza wystawa jest 10. wystawą prezentowaną w środowiskach naukowych. Czyli po prostu ja pokazuję tym samym, że nie boję się krytycznych uwag, to znaczy no, oczekuję wręcz krytycznych uwag, bo może coś ja zrobię nie tak. Albo można to zrobić lepiej.
Profesor Wejna ma nadzieję, że jego praca zachęci innych badaczy akustyki stosowanej do dalszego zgłębiania tego, co słyszymy, ale nie widzimy. Dźwięki i hałasy będzie można podziwiać na Wydziale Fizyki UAM do 20 maja.
Paweł Głuszyński, Puls Dnia.
Hałasowało wczoraj w wielu miejscach w kraju. Mowa o burzach. Grzmiało także w Wielkopolsce. Czy wyładowania atmosferyczne wrócą w najbliższym czasie? O tym opowie już teraz Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór Państwu. Wczoraj burze najsilniejsze od początku roku przetoczyły się nad całą Polską. Dały o sobie znać także w Wielkopolsce. Mieliśmy podtopienia miejscami chociażby w powiecie słupeckim. No i strażacy mieli także co robić w naszym regionie. A my sprawdzamy, co przed nami. Czy burze wystąpią podczas najbliższych godzin? Warto to wiedzieć. Zobaczmy. Zaczynamy od prognozy dla Poznania i czeka nas noc bardzo pogodna w całej Wielkopolsce, również w stolicy regionu. Zachmurzenie małe i 8 stopni wskażą termometry w Poznaniu w nocy. 9 stopni o poranku, ale wtedy już sporo chmur napłynie z północy i zachmurzenie całkowite czeka nas właściwie aż do późnego popołudnia. Dopiero około 14-15 przebłyski słoneczne i pogodny wieczór nas czeka jutro. Chłodniej niż dziś, maksymalnie 14 stopni, tyle już po południu, 14 po 18, po 21 11 stopni. Wiatr nie będzie nam jutro przeszkadzać, powieje z północnego wschodu. Sprawdzamy, co przyniosą kolejne dni tutaj w Poznaniu. Czy możemy liczyć na piękną wiosnę? Zobaczmy. W środę spodziewamy się dnia bardzo słonecznego i cieplejszego niż wtorek, bo do 17 stopni. W czwartek również zachmurzenie umiarkowane, również pogodnie od 9 do 18 stopni, również bez burzy w prognozie. I w piątek przed samym weekendem zachmurzenie duże. Słońce powinno zza tych chmur wyglądać i 18 stopni maksymalnie, 1021 hektopaskali. Grzmieć dzisiaj będzie na południu Polski. Tam Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzega przed burzami, silnie wiejącym wiatrem właśnie na południu i na południowym wschodzie kraju. Proszę na siebie tam uważać. Do zobaczenia.
To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy w Pulsie Dnia. Wieczór WTK wraca jutro, a ja już dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia.